W tabeli za ubiegłe dwanaście miesięcy w lidze angielskiej Aston Villa ustępowała jedynie Manchesterowi City. Za to już w tym roku wyglądało to dużo, dużo gorzej. Pytanie tylko, dlaczego właśnie tak się to prezentuje, czy formuła Unaia Emery'ego się wyczerpała oraz co zmienia się właśnie na Villa Park. O tym wszystkim i nie tylko dzisiaj sobie pogadamy. Ale po kolei. Przede wszystkim dlaczego w ogóle nagrywam ten film? Ano dlatego, bo w ostatnich trzech spotkaniach Aston Villa już zwyciężyła. Czy to gdy mówimy o meczu z Brentford, tam było trzy jeden, także udało się zwyciężyć z Southampton, no i przede wszystkim ostatnio z R B Lipsk. Natomiast przedtem tak naprawdę te kilka tygodni od końcówki października do początku grudnia to było pasmo niepowodzeń. Rzecz jasna, zdarzyły się porażki na wyjazdach z Liverpoolem, z Tottenhamem czy z Chelsea, można było się tego spodziewać. Natomiast poza tym straty punktów choćby w Lidze Mistrzów, no to było coś, co mimo wszystko mogło martwić, a także martwiło Unaia Emery'ego, który podczas listopadowej przerwy na reprezentację odwołał swój wyjazd do Hiszpanii i pozostał w klubie, aby zwyczajnie pracować jeszcze ciężej. Pytanie tylko, na czym konkretnie polegają te kłopoty Aston Villa właśnie w tym sezonie. I przede wszystkim trzeba tutaj wspomnieć o kilku rzeczach. To znaczy, po pierwsze to jest Liga Mistrzów i nawet jeśli aktualnie w Lidze Mistrzów faktycznie Aston Villa radzi sobie całkiem nieźle, to znaczy w Premier League jest na miejscu szóstym, to nie jest rezultat zły, gdy mówimy o Champions League, no to jest miejsce piąte, więc jak najbardziej, gdy mówimy choćby o gronie zespołów, które są nad Aston Villą, Liverpool, Barcelona, Arsenal i Bayer Leverkusen, pewnie każdy kibic Aston Villa uśmiecha się, widząc właśnie swój zespół w takim gronie. Niemniej jednak, patrząc już na mecze właśnie rozgrywane po meczu w środku tygodnia, tutaj tak jak widzicie, rzadko kiedy w tym sezonie Aston Villa udawało się zwyciężać. To jest coś, co często w poprzednich sezonach także dotykało między innymi West Ham, który także miał kłopoty z tym, żeby właśnie powiedzmy w pewnym momencie godzić te rozgrywki europejskie z meczami już na poziomie powiedzmy tym bardziej ligowym. Do tego trzeba dołożyć poważne zmiany w składzie latem, bo odszedł Douglas Luiz, a dopiero teraz do składu wraca Boubacar Kamara, czyli fundament tego zespołu jeszcze przed rokiem. Ostatnio w The Telegraph pojawił się dość ciekawy artykuł porównujący istotę Kamary w Aston Villa do tego, jak ważny jest Rodri w Manchesterze City. I wydaje mi się, że to jest całkiem trafne porównanie. Jednocześnie też warto wspomnieć o tym, że sama Aston Villa także ma bardzo, ale to bardzo jasny styl, który niekoniecznie się zmienia. I to jest coś, na czym prawdę mówiąc głównie chciałbym się skupić, to znaczy kwestie zmęczenia, także kwestie tej przebudowy, to jest oczywiście bardzo, ale to bardzo istotne i pewnie w dłuższej perspektywie no, okaże się, że Unai Emery to jak najbardziej ułoży. Natomiast tak jak zresztą już mówiłem, Unai Emery ma swój styl, który często zakłada, tak jak widzicie choćby tutaj na obrazku z meczu z R B Lipsk, takie cierpliwe trzymanie stopy na piłce. Podobnie było choćby w meczu z Juventusem przed dwoma tygodniami, kiedy to właśnie Aston Villa także chciała skusić Juventus Thiago Motty do tego, aby ten podszedł wyżej pressingiem. Zresztą tak właśnie Aston Villa gra od dłuższego czasu. Wtedy troszkę w stylu Brighton De Zerbiego, choć pewnie nieco bardziej z użyciem bezpośrednich zagrań, ma zaplanowane Unai Emery wykorzystanie swoich napastników, którzy mają wtedy atakować przestrzeń za plecami przeciwnika. Tylko że właśnie tutaj okazuje się, że mamy kłopot, bo przez to, że Aston Villa ma aż tak jasny styl gry, dodatkowo też nie ma być może aż tak dobrych egzekutorów właśnie do tego, chociaż do tego jeszcze przejdę, zespoły także ustawiają się inaczej i to, że Aston Villa jest wyzwaniem właśnie dla wielu ekip, tutaj nie trzeba o tym mówić, natomiast też właśnie mając aż tak ewidentną, powiedzmy, domenę, czy aż tak ewidentny sposób rozgrywania akcji, też wiele zespołów wie zwyczajnie, czego się spodziewać. A o tym, że aktualnie Premier League ewoluuje taktycznie tak naprawdę z miesiąca na miesiąc, nie trzeba pewnie nikomu mówić. Zresztą o tym najlepiej świadczą słowa Rodriego, który powiedział w pewnym momencie w wywiadzie dla bodajże Players Tribune właśnie takie zdanie o Pepie Guardioli, że ten człowiek jest zawsze tak naprawdę krok przed wszystkimi, dlatego, bo cały czas próbuje wymyślić się na nowo i jeśli nie wymyślasz się na nowo, to giniesz. I pytanie, czy coś takiego właśnie nie czeka, czy bardziej nie spotkało Aston Villa. Albowiem zwróćcie uwagę między innymi na słowa Andoniego Iraoli, który jako bądź co bądź nie jako kibic, czy nie jako osoba z zewnątrz, tak jak choćby ja, tylko już jako trener otwarcie przyznaje, że tak, Unai Emery ma bardzo jasny styl gry i dodatkowo też, nawet jeśli to jest ciężkie do defensywy, wprowadza to w każdym zespole. Zresztą w bardzo podobny sposób przed meczem z Aston Villą, zremisowanym ostatecznie przez Crystal Palace dwa do dwóch, mówił o tym Oliver Glasner.
I have a lot of, of appreciation for Unai Emery. He's in every club. He, he every any club he managed, he you could you can see how he wants to play. He could you can see what he wants to do. He was everywhere. He was successful, and it's the same with Aston Villa. And, and um, this on the other side, it's when you analyze the game, is is the style of playing is always the same because it's how the manager wants to play, and so this is very positive, I think, for Unai Emery. On the other side, it makes it sometimes a little bit easier in the in, in preparing the game uh, and, and, and creating a plan.
I jeśli ktoś nadal nie wierzy, że Aston Villa wciąż może być nieprzewidywalna, bo w pewnych elementach może być, no to też warto wspomnieć o tym, jakiego wywiadu udzielił Unai Emery po ostatniej porażce z Chelsea na początku grudnia, kiedy to Bask mówił: w tym roku jest inaczej właśnie w Premier League pod kątem Aston Villa, bo nie jesteśmy aż taką niespodzianką jak przed rokiem, poniekąd przyznając, że właśnie Zespoły nauczyły się nieco tego stylu. Do czego to prowadzi? Moim zdaniem prowadzi to mniej więcej do tego, co spotkało przed sezonem mniej więcej Brighton. To znaczy Brighton też miało taką filozofię, która zakładała wciągnięcie przeciwnika, no i albo jeśli to są przeciwnicy jak na przykład Chelsea, czyli mimo wszystko z wyższej półki, oni stosują dość skomplikowane manewry taktyczne na samym boisku, takie jak choćby krycie jeden na jeden pivotów, następnie odcinanie jednej strony, tak jak choćby w tym momencie robi to Nicolas Jackson, i czekanie na ruch bramkarza, nie podchodzenie, a następnie także zamykanie możliwości zmiany strony i krycie jeden na jeden dziesiątki. To jest coś, co bardzo dobrze wychodziło właśnie Chelsea w tym spotkaniu rozgrywanym na Stamford Bridge i tak naprawdę Aston Villa wtedy nie za bardzo mogła to ominąć, albo też, tak jak inne drużyny, choćby Juventus w meczu Ligi Mistrzów, nie podchodzą i pozwalają Aston Villi rozgrywać piłkę. Ale tutaj właśnie dla Aston Villa także otwiera się problem, bo podobnie jak Brighton w pewnym momencie po pierwsze było w gorszej formie fizycznej przed rokiem, kiedy to miało więcej meczów, podobnie zresztą jak aktualnie właśnie Aston Villa, a także cała liga nauczyła się tego stylu i Aston Villa poniekąd, czy wcześniej Brighton, musi posyłać więcej piłkarzy do przodu, co z kolei sprawia, że choćby w meczu z Crystal Palace właśnie tych piłkarzy w defensywie zwyczajnie momentami brakowało. I moim zdaniem te dwie rzeczy głównie zbijają się na jedną całość, to znaczy Aston Villa ma duży problem z fazami przejściowymi. O tym świadczą takie obrazki jak choćby w meczu z Palace, tak jak widzicie tutaj przechwyt w środku pola i momentalnie połacie wolnej przestrzeni właśnie pozostawione przed przeciwnikiem i jednocześnie też patrząc na przykład na statystyki. Tak jak widzicie tutaj, gdy mówimy o Aston Villa i defensywie kontrataków, sezon po sezonie, w tym sezonie w trzynastu spotkaniach, to są dane po trzynastej kolejce zliczone przez Optę, Aston Villa straciła już więcej bramek niż w całym poprzednim po kontratakach. X G przeciwników w przeliczeniu na mecz jest właśnie wyższe w tym sezonie aniżeli przed rokiem. No i przeciętnie przeciwnicy oddają mniej więcej dwa razy więcej strzałów na mecz właśnie po takich szybkich wypadach z piłką aniżeli przed rokiem. No ale właśnie, pytanie, z czego tak naprawdę to wynika oraz przede wszystkim jakie potencjalnie rozwiązania ma Unai Emery. O tym, że po części ta formuła właśnie Aston Villa się powiedzmy wyczerpuje, mówiłem także pod koniec zeszłego sezonu, kiedy także zwracałem uwagę na kontuzję właśnie w zespole The Villans, ale także gdzie mówiłem o tym, że początek Unaia Emery'ego w Arsenalu wyglądał równie imponująco, natomiast im dalej w las, tym gorzej to wyglądało. Gdy mówimy już o ostatnich tygodniach, tutaj tak jak widzicie, defensywa Aston Villa w meczu z Chelsea często opierała się na systemie cztery cztery jeden jeden, ewentualnie też cztery cztery dwa. Natomiast to właśnie z czym Aston Villa ma największy problem w tym sezonie, to jest to, że gdy gubi piłkę, tak jak choćby w tej sytuacji, no to tak naprawdę dwa podania i momentalnie okazuje się, że przeciwnicy dochodzą do sytuacji. Ale właśnie, tutaj wydaje się, że nieco zmienił się ten system w meczu z R B Lipsk. Co prawda w tym spotkaniu także Aston Villa straciła gola z kontry, więc rzecz jasna właśnie do tych statystyk można go jeszcze doliczyć. Niemniej jednak, patrząc już na samo ustawienie, ono częściej przypominało piątkę z tyłu. Tak jak choćby widzicie w tej sytuacji, tutaj właśnie Aston Villa ma tę piątkę z tyłu i to jest coś, co także moim zdaniem ma największe znaczenie pod kątem wyprowadzenia piłki. Bo przez to, że dodaje się jednego piłkarza, tak jak choćby w tej sytuacji ktoś taki jak Matty Cash, tak jak widzicie, przy nim musi być lewy obrońca R B Lipsk, nawet jeśli Lipsk, tak samo jak Aston Villa, grał systemem pięć dwa trzy, więc zobaczymy, czy to przypadkiem nie był wyjątek właśnie ze strony Emery'ego, aby grać system na system. Natomiast właśnie takie ustawienie sprawiało, że nagle, że nagle więcej oddechu, czy nieco więcej przestrzeni mogli złapać piwoci Aston Villa. I to są postaci absolutnie fundamentalne, o czym nawet świadczył mecz z Bolonią, gdzie, tak jak widzicie, ktoś taki jak Youri Tielemans naprawdę wyglądał fantastycznie. Jednym kontaktem z piłką umiał się odwrócić z piłką. Z kolei w meczu z Juventusem bardzo często Juve właśnie stało bardzo blisko przyklejone do pivotów Aston Villa, tak samo jak robiła to Chelsea. I to nie jest tak, że na podstawie tego jednego meczu właśnie wyciągałbym jakieś wnioski, ale zwróćcie uwagę między innymi na tę sytuację, gdzie tak jak widzicie, nawet jeśli są pokryci indywidualnie piwoci Aston Villa, czyli ci dwaj środkowi pomocnicy, no to też za nimi właśnie te dziesiątki są ustawione w taki sposób, że nie zawsze przeciwnicy będą w stanie do nich wyskakiwać. Oczywiście to nie jest tak, że Aston Villa wcześniej tego nie robiła, bo tak jak mówił choćby Andoni Iraola, ten system gry Aston Villa jest bardzo, ale to bardzo specyficzny i musisz wiedzieć, kiedy właśnie możesz doskoczyć do tych piłkarzy. Natomiast wydaje się, że w systemie z piątką z tyłu może to być zwyczajnie nieco prostsze, nieco bardziej ciekawe właśnie rozwiązanie z perspektywy przeciwników, bo bądź co bądź właśnie do wahadłowych Aston Villa też wtedy ktoś będzie musiał wykonywać skok pressingowy, jednocześnie też Aston Villa ma wtedy dodatkowego stopera z tyłu, aby zwyczajnie tę piłkę rozgrywać. To także daje nieco więcej rozwiązań w strefie ataku, bo trzeba wspomnieć też o tym, że Aston Villa w tym sezonie nie ma takich typowych skrzydłowych, to znaczy Jaden Philogene na ten moment jeszcze nie odpalił w stu procentach, Leon Bailey wygląda dużo słabiej niż przed rokiem. Z kolei też właśnie taki system z wahadłami, powiedzmy, tak jak widzicie choćby w tej sytuacji, pozwala po pierwsze zejść dziesiątce nieco niżej i wyciągnąć jednego z obrońców R B Lipsk, a to z kolei sprawia, że więcej miejsca za plecami ma Matty Cash. Co prawda w tej sytuacji był spalony i Jhon Duran nie zdobył gola, natomiast tak czy siak warto wspomnieć o tym, że i tak Matty Cash na przykład w meczu z Southampton był dość aktywny, natomiast w tym spotkaniu zaliczył asystę drugiego stopnia, więc wydaje się, że też z perspektywy powiedzmy kibica reprezentacji Polski warto właśnie ten system z trójką z tyłu w Aston Villa mieć na uwadze, tym bardziej, że to było już na początku zeszłego sezonu i wtedy też choćby Matty Cash zdobył dwa gole w meczu z Burnley na wyjeździe. Z kolei też ten system moim zdaniem pozwala potencjalnie Aston Villa zakryć swoje wady, to znaczy tak jak już mówiłem, te fazy przejściowe to jest duży problem w tym sezonie dla The Villans.
Już nie chcę przytaczać tych liczb, natomiast często właśnie kiedy Aston Villa traci piłkę, tak jak choćby to było w meczu z Southampton w zeszły weekend, no to nagle okazuje się, że momentalnie jest bardzo, ale to bardzo duży problem. Gdy mówimy już o meczu z Lipskiem, choć wiadomo, że tutaj strata nastąpiła w innym sektorze boiska, ale mimo wszystko zwróćcie uwagę, że właśnie ten poziom zabezpieczenia jest zupełnie, zupełnie inny i wygląda to dużo lepiej właśnie pod tym kątem, no bo nagle okazuje się, że masz zwyczajnie piłkarza więcej. Co więcej, już na koniec, gdybym miał, powiedzmy, poradzić jakiemuś zespołowi, co tu zrobić, jak zaskoczyć Aston Villa przed rokiem, mówiłbym, że świetnie pokazało to choćby Bournemouth, a także Fulham. Bournemouth większość swoich ataków kierowało wtedy lewą stroną właśnie w meczu z Aston Villą. Z kolei też patrząc na mapę podań Bournemouth w strefę ataku, tak jak widzicie, to były zdecydowanie zagrania lewą flanką. Gdy mówimy zaś o tym, jak to wyglądało w meczu z Fulham, tam Anthony Robinson atakował bardzo agresywnie tę lewą półprzestrzeń, zmuszając poniekąd Kamarę do tego, żeby właśnie za nim schodził. Zresztą nie inaczej to wyglądało, gdy mówimy na przykład o meczach z Arsenalem czy nawet Manchesterem City, gdzie pomimo dominacji Aston Villa, to właśnie tamtym sektorem City było w stanie przedrzeć się ten jeden jedyny raz pod bramkę Martineza, a także stworzyć zagrożenie. Nie inaczej wyglądało to w tym sezonie, gdzie choćby Amadou Onana, tak jak widzicie w tej sytuacji, on był piłkarzem tak naprawdę ustawionym jako ten piąty stoper, natomiast to także oznaczało, że momentami brakowało go w środku pola. Gdy mówimy zaś o tym, jak to się prezentuje właśnie z piątką z tyłu, takiego dylematu po prostu już nie ma, no bo naturalnie jest właśnie tam Ezri Konsa. Czy to będzie wyglądać tak dalej? Czy Aston Villa będzie dalej się tak prezentować, czy może wróci właśnie na odpowiednie tory? O tym wszystkim się pewnie przekonamy. Jeszcze już na sam koniec chciałbym dodać także fakt, że moim zdaniem w Aston Villa w tym sezonie momentami zawodzą liderzy, ale też zawodzą przez to, że są przemęczeni. John McGinn miał problemy zdrowotne przez to, że też był na Mistrzostwach Europy i tak dalej, i tak dalej. Ollie Watkins zresztą też był na tym turnieju i nie miał tak naprawdę presezonu, a musicie wiedzieć, że Aston Villa w tym sezonie, zwłaszcza w osobie Watkinsa, często jest nieskuteczna, choćby w meczu z Arsenalem, także nawet z Chelsea można było znaleźć taki, powiedzmy, moment meczu przy wyniku zero do jednego, gdzie Ollie Watkins mógł potencjalnie wyrównać i wtedy kto wie, co by się stało. Patrząc z kolei na statystyki, no tak jak widzicie, Aston Villa pod kątem stworzonych sytuacji stuprocentowych jest w czołówce, pod kątem z kolei zmarnowanych sytuacji stuprocentowych tutaj jest najlepsza, to znaczy właśnie ta skuteczność czasem kuleje, no i też wydaje się, że momentami może zawodzić ten zespół Emiliano Martinez. Pod kątem meczów tutaj już w najbliższą sobotę w spotkaniu o osiemnastej trzydzieści Aston Villa pojedzie na City Ground zmierzyć się z Nottingham Forest, a następnie hit kolejnej serii gier, to znaczy spotkanie z Manchesterem City, zaś w Boxing Day dość ciekawe starcie o godzinie szesnastej, to znaczy mecz z Newcastle, a później Brighton, Leicester i West Ham, więc naprawdę całkiem ciekawe tygodnie, zwłaszcza te pierwsze cztery kolejki właśnie. Gdy mówimy o kolejnych meczach Aston Villa, to będzie coś, na co warto patrzeć. Tymczasem ja się z Wami żegnam i zaznaczam, że zobaczymy, czy będzie film po derbach Manchesteru, jako że znów będę w Barcelonie i wtedy już będę właśnie oglądać wieczorem mecz z Leganes, więc jeśli się pojawi w poniedziałek film, no to będzie nieco bardziej opóźniony. Trzymajcie się, dzięki wielkie za uwagę, siemano.